Dzień dobry, dzień dobry. My dzisiaj jesteśmy w miejscowości Brądy, nie w naszych słonecznych Uniejowicach. Co my tutaj robimy? Kilka miesięcy temu dodaliśmy z Grześkiem post konkursowy z trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet i dzisiaj przyjechaliśmy poznać zwycięzców i wręczyć im osobiście nagrody.
I rozpocząć tutaj taką ewidencję i wprowadzić zasady rolnictwa precyzyjnego. Zapraszamy.
Cześć, mam na imię Jola, to jest mój mąż Dominik. Od dziesięciu lat prowadzimy gospodarstwo rolne.
O powierzchni osiemdziesięciu hektarów, w którym uprawiamy zboża, rzepak i groch. I gospodarstwo nastawione jest głównie na produkcję roślinną.
Pierwsze co wpadam na gospodarstwo i zaglądam, ile tych ciągników jest, jakie maszyny. To takie pięć, pięć ciąg traktorów na każde dziesięć hektarów jeden, ale już tutaj wiem od Joli Dominika, że to są takie krótkoterminowe sprawy.
Zwiedzanie.
Jeden przychodzi, odchodzi, także rotacja jest duża.
Tak, zdecydowanie.
Tak. Zmieniają się.
Tak jak mówiliśmy wcześniej, w sumie nie zmieniają się tylko te dwa, czyli ten, który mamy od początku i ten, który jest naszym takim prezentem ślubnym, który kupiliśmy zaraz po ślubie.
No tak.
Eee,
A, czyli za takie pieniążki ślubne to poszedł
To jest hit.
tak, tak, <laughs> to jest, to jest taki nietypo, nietypowy.
ciągnik? Pięknie. To nie sprzedawajcie go.
No raczej jest nie do sprzedaży.
Nie, tak, to jest, to jest naszym...
Ale przynajmniej nie jest nudno. Czyli mamy tutaj Klasika, New Hollanda
Widać go tutaj?
E, wejdziemy tam, będzie go, będzie go
E, tak, jak, chyba
i
widać.
jako jedyny
tego Fiata.
Tak, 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 tak.
garażowany, czyli najbardziej...
Wartościowy.
<laughs> Ja śmieję się, że gar...
<laughs> Jedyny, który pod dachem stoi.
Tak, więc chyba go, chyba go bardzo
<laughs>
Do tego sprzętu będzie Active Box
doceniamy.
Tak jest.
jeden e, jako traktor, siewnik Horsch widzę, zanim przy, przy nim też się jeszcze zatrzymamy chwilę, e, kolejny. No i komóreczka to będzie jako osoba, cała ewidencja osoby. Do tego przejdziemy później, a teraz zobaczmy, jakie tutaj maszyny w gospodarstwie jeszcze mamy. Mogę, mogę wsiąść?
Oczywiście.
A jak, a jak popsuję?
Kiedy ostatnio pracował?
E, ostatnio pracował, jak zaprawialiśmy, zaprawialiśmy zboża.
No, często pracuje, bo... Tak, on, no w związku z tym, że nie ma tej kabiny i matura, no to coś tak,
Materiał siewny. Taka rączka.
Taka rączka taka?
to jest taki, taki joystick. <laughs>
Taka nie, jak wiesz, jak jedziesz po dziurach, to...
To jest taki joystick dla ubogich.
<laughs> Joystick dla ubogich. Nie no, słuchaj.
Dla takich nas nie stać.
Kurczę, no prezent, prezent ślubny to się...
A ty pamiętasz, na co poszła nasza kasa?
Na co poszła?
No.
Nasza kasa?
Ze ślubu?
Gdzie jest kasa, Ania?
Gdzie są pieniądze ze ślubu albo z komunii?
Na co poszła kasa, no?
Na remont! Zrobiliśmy remont całego piętra.
Tak myślałam.
Mhm.
No widzisz, a mogło być piękniej, nie?
Taki chyba najczęściej.
A mogliśmy mieć jakiś fajny sprzęcik. Kur, jakąś ładowareczkę.
Odbijasz to sobie po ślubie.
Ale zobacz, za to wy macie przepiękne.
Kupiłbym trzy fadromy.
Żeby mieć co remontować oczywiście.
Nie kupiłby tyle.
Przekazuję drobne podarunki, Active Boxy, e, czyli takie skrzyneczki, które będą nam automatycznie zapisywać każdy zabieg e, na polu e, i drobne aktualizacje w aplikacji są. E, czyli teraz możemy zrobić tak, że bez Active Boxów też możesz sobie ręcznie w aplikacji dodać e, maszyny.
Mhm.
Możesz sobie dodać wybór na przykład przy siewniku e, jakiejś rośliny, którą siejesz i będzie ci automatycznie zapisywać e, to na polu.
Którą będę... Aha, okej.
Więc tak, jedna do siewniczka, druga do ciągniczka, a trzecia masz aplikację, to od razu zobaczymy.
Dobra.
Wersje są oczywiście wodoszczelne, kurzoodporne, więc albo gdzieś na maszynie, albo do środka, gdzie ci wygodniej.
Dobra, to tą jedną może wrzucimy do...
Mogą być trytytki, może być <laughs> mocna taśma, tak jak w moim przypadku, albo tutaj.
To może wrzucimy do, do, do schowka i, i będzie, będzie naj, najbezpieczniej.
Niech sobie czeka. Zarejestrowaliśmy Cię troszeczkę inaczej, bo możesz mieć takie breloczki, takie jak u mnie w gospodarstwie, z, przypisane do każdej osoby, osoby. Natomiast myślę, że dużo łatwiejsza wersja jest taka, żeby przypisać użytkownika jako telefon. Czyli telefon masz zawsze przy sobie, wchodzisz e, i on jest jakby taką główną rejestracyjną e, bazą e, i G P S-em.
Mhm.
Czyli jesteś jakby zarejestrowany.
Po prostu od razu będę wykrywany, tak?
Tak, dokładnie. Wciskamy rozpoczęcie rejestracji i zobacz, i wykryło Ci ciągnik, który jest tutaj przypisany do jednego Active Boxa i siewnik.
Mhm. Mhm. I siewnik.
Możemy też sobie dodatkowo z takich dodatkowych opcji wybrać materiał siewny. Siejesz Apostela, ile tam? sto trzydzieści?
sto trzydzieści.
sto trzydzieści kilogramów. I teraz tak, wjeżdżasz na pole i będziesz miał raz zapisane wszystkie ścieżki, dwa, że będziesz miał zapisane, że na tych dziewięciu hektarach posiałeś sto trzydzieści kilogramów Apostela na hektar. Godziny, osoba, sprzęty, pełna ewidencja automatyczna. Dziewczyny tam sobie w swoich sprawach rozmawiają, a ja tak sobie marzę. Może kiedyś. Taki New Hollandik.
M D W Klima już działa, więc nie jest źle.
M D W działa klima, tak, to już jest na plus.
E, wiesz,
To nie, to nie, to już nie marzę, jest dobrze. Eee, a po co mi takie problemy?
wystarczy. <laughs>
Czy nie?
Raczej nie. Nie, nie, nie.
Jest dobrze. Nie.
Nic się nie dzieje.
Taki zgrabniutki, co nie?
Także taki, no, jak na nasze gospodarstwo, taki w sam raz.
Taki... To wystarczająco.
Tak.
Valmet?
No tak, tak. Tak wyszło. Potrzebny był ciągnik, który posiada pneumatykę. Jeszcze jeden.
Aha.
Hamulce, tak, bo zakupiliśmy drugą taką przyczepę większą i, i potrzebne były dwa ciągniki, które które
A ja próbuję rozkminić już poza ciągnikami, bo jest ich trochę u ciebie. Może zaraz go nie będzie.
<laughs> może tak.
Eee, u ciebie jest uprawa orkowa, tak? Bo dwa pługi sobie stoją.
Znaczy orkowa jest tylko tak.
Wały.
Orkowa jest tylko pod rzepak.
Aha, orkowa jest tylko pod rzepak?
Tak, bo z tego
A reszta jest bez, w bezorce?
reszta, tak, reszta jest bez orce, tak.
No, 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 no to wiele gospodarstw tak teraz robi, że jednak rzepak mówią, że lubią, bo jest...
Tak, znaczy, to,
Chyba że w lata suche, no to wtedy jest większy problem, prawda, z orką.
znaczy częściowo też są kawałki, które takie mamy po prostu małe, tak, takie osiemdziesięcioarowe czy ten, więc i tam jest taka, no taka ziemia, że ona się nie chce za bardzo zsuwać z desek, co nawet tutaj na tym jednym pługu widać.
No.
Więc jeśli tam trafia rzepak, no to tam się staramy jednak i tak nie, nie orać, tylko tam idzie po prostu też bezorkowo, bo po prostu jest no, duży problem z tą orką, tak, żeby ją wykonać.
Dobra, jak macie tak ciężko, ciasno z czasem, to co? Jola jed, jedną czwórkę, a ty drugą, tak?
No, to znaczy jest jeszcze trochę więcej osób to zaangażowanych, ale tak, tak, tak. Znaczy Jola, tak, on normalnie pracuje na tych maszynach, tak, w sensie potrafi, potrafi orać, potrafi wałować, także no można powiedzieć, że, że tak.
No pięknie. No pięknie. Cała rodzina zaangażowana jednym słowem. Kolejny ciągnik Ferguson. Może zaraz go nie będzie.
Jest.
A może ktoś jest chętny?
<laughs> Nie, nie, na razie, na razie będzie.
A już sprzedają, zobacz.
Nie, nie, jeszcze nie sprzedajemy.
Eee, no i co? Kolejny sprzęt opryskiwacz Tekoma. Ile tu metrów masz?
dwadzieścia siedem.
Macie, przepraszam bardzo.
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem, no to tak, to tak optymalnie. A litrów?
trzy tysiące trzysta.
trzy tysiące trzysta. No, to tak po, po dwieście litrów lejesz najczęściej?
No zazwyczaj po dwieście, tak. Nieraz więcej, nieraz mniej, zależy co się wypryska i na co.
No jest tych trochę sprzętów u ciebie.
I na co.
Każdy to w tym gospodarstwie standardowo szuka, co, coś zmienia, coś nowego. To są jednak takie najfajniejsze chyba aspekty, co?
Tak.
Cały czas u ciebie, u was, bo tutaj Jola też jeździ.
Zdecydowanie tak. Tak,
Ale
Nie, to mówię.
Jola.
nie, nie tym sprzętem chyba, tak?
Znaczy akurat może nie opryskiwaczem, tak?
Nie, nie, nie pryskam.
Opryskiwaczem nie, ale, ale tak, tak, tak.
Nie, nie pryskam, więc, więc tutaj nie czuję się pokrzywdzona.
Orka bardziej.
Tak, tak. Orze, <laughs> rzeczywiście.
A to już, to już wiemy.
To tak.
I żniwa z przyczepami też.
To jest ciągnik, Ania.
Ja wiem.
I teraz tak, albo trytytki, klej, albo po prostu do takiego schowka magicznego.
Nie, chyba schowamy do schowka, co? Proszę bardzo.
Chyba tak, najlepiej będzie do schowka wrzucić.
To co, ja mam jechać w pole, czy ty jedziesz?
Najszybciej.
Nie, no chyba już dziewczyny niech jadą, co nie?
Jedź, Grzesiek.
To, to co robimy?
Myślę, że tak, już teraz jak już tyle sprzętu jest.
My, my jesteśmy już po robocie.
Pójdziecie zrobić obiad.
<laughs> Obiadek zrobimy.
<laughs> Obiad już jest zrobiony.
<laughs> Właśnie wiem.
No dobra, to co, podczepiamy siewnik, wyjedziemy na pole i zobaczymy, jak ta ewidencja działa.
Jak to, jak to działa?
Zawsze taki czyściutki?
Prawie zawsze.
To nowy, nowy, nowy traktor, Ania.
Dzisiaj może troszkę bardziej.
Tak, to się kameruje już. Dobra, jak standardowo nauki sprzętem. To jest na luzie?
E, tak, tak.
Dobra, rewers jest, ok.
Tak. Rewers jest.
Dobra, nie znam się. Ja chyba tylko pojadę.
Dobra. Włączymy... Czekaj, włączymy ten.
Dobrze, żebym nie chciał pojechać. U mnie to, to bym jeszcze, wiesz, przetargał i sprzęgł. Ten hamulec spalił.
No nie, właśnie to jak już hamulec ręczny jest, to dobrze, żeby jednak trzymał, bo jak, jak nie trzyma, to właśnie można się później zdziwić, nie?
Że trzyma, co nie? My, my przejeżdżamy tylko przez drogę?
Tak, tak, tak. Tylko przez drogę przejeżdżamy, daleko nie musimy jechać.
O, ja to sobie lubię tak. Na, mogę tak w trakcie teraz normalnie przełączasz?
Tak, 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 to jest... Można zmieniać.
Zawsze to nowe ten.
No, zawsze coś innego.
Zawsze to, to coś nowego się dowiesz, że a tu się szyba nie domyka, a tu to, a tu tak, a tu no.
<laughs> Tak.
no. A telefon, telefon, jak tam?
A, telefon jest, jest, jest. Aha, i musimy...
Włącz ten.
Okej, okej, okej.
Z, włączamy.
Aplikację, tak.
Tak. No jest rejestracja włączona.
Dobra, ale już? Aha, no tak.
Rejestracja jest włączona. No ja dzisiaj mam tablety. No i później masz jakby w całym programie, zapisuję ci to do kartoteki pola.
Mhm.
W tym polu, które masz, jako pierwszy taki zabieg siew, prawda? Czyli będziesz miał posianego tego apostela, sto trzydzieści kilogramów, no i jakiś czas pracy i ci w koszty wrzuci.
Mhm, mhm. Wszystko będzie wyliczone.
Dasz sobie na przykład cenę siewu, ustalisz, cenę materiału siewnego, ewentualnie twojej pracy lub osoby, która pracuje, no i od razu będziesz miał koszty podliczone, prawda?
Mhm, usługi. Mhm.
Że siew masz za tyle, w pracach taka kwota, no i na koniec sezonu wiadomo,
Można wszystko podliczyć.
damy radę.
Tak.
Nie będziemy tu ten przesuszać.
<laughs> No w tym roku tak.
Bo tak widzę, widzę, że tej wody też nie ma za dużo, aż tak.
Znaczy wiesz co, powiem ci, nie, nie, to jest po prostu jak głębiej byś ruszył, to, to, to jest, jest tu u nas, u nas kurczę z tydzień, nie no nie, nie, co ja mówię tydzień, ze dwa tygodnie temu, teraz się kurzy, ale dwa tygodnie temu to taka rzeczka płynie, to jak ten taki dołeczek masz, nie?
To chyba, że się głębiej... Tak? Jest? No.
Między polami a łąkami jakby. I tak sobie siedzimy z Jolą, wróciliśmy z Łodzi i tak zaczęło padać, nie? To tutaj, tutaj pola cały czas idą z tamtej strony, spadł w tą, nie? To tam już przez ten asfalt, co za, za nami jest, to już się przelewało.
No. Mhm.
A no i to i tak z, z dwie godzinki w domu sobie siedzimy. Jedna straż, druga straż, tutaj te wsie, które są przy tej rzeczce, to pozalewane były, nie?
O kurde.
No więc część rzepaku miałem pod wodą, nie?
No.
Na szczęście, no, wyszedł.
Młode pokolenie rolników rośnie. Tak. Chłopaki tu zainteresowani e, sprzętami. Już rysunki z starych bizonów czerwonych, bo to przed tym New Hollandem to bizonik był czerwony. Tak, tak, no. E, słuchajcie, sama ewidencja... O nie, dobra. Musimy przejść szybko, bo się bateria rozładowuje. Sama ewidencja jeszcze nie jest zapisana, niestety, musi tam chwilę czasu upłynąć. Natomiast zobacz, jak to u mnie wygląda w moim programie. Czyli mam całe gospodarstwo podzielone tutaj na uprawy.
Mhm.
Wracamy, wracamy. Zmiana komputera, niestety tamten się rozładował. Zobacz, jak to wygląda. No nie jest to już tak trochę... Znaczy masz tak, wszystkie uprawy, co nie?
Mhm.
Brak upraw zostało mi do posiania pszenica, trzydzieści dwa hektary niecałe.
Jeden. No tak, tak, tak.
Tutaj mam całe moje gospodarstwo w takiej formie, no, ze wszystkimi działkami zaznaczonymi.
Z działkami zaznaczonymi. Mhm.
No i to, co najważniejsze, tutaj gospodarstwo, czyli wszystkie takie luźne dane, magazyn możesz sobie zrobić. Uprawa, czyli pola, dokumentacja, tu mam tak jakby w takiej formie jest to zapisane. Zaplanowane, tymczasowe, tu są rzeczy do zaksięgowania.
Mhm.
Czyli coś takiego podobnego ci będzie wyskakiwać.
Które,
Załóżmy, wchodzisz w to i księgujesz i ci wskakuje do zaksięgowanych. Następnie masz w całej kartotece pola, wybierasz pole i ci pokazuje jakby wszystkie zabiegi, ceny, koszty.
które były na, na tym polu.
Tak, to jest jakby można powiedzieć najważniejsza rzecz z programu. Mega dużo modułów, naprawdę jest cały czas rozwijane. Nie, nie przebrniemy teraz przez wszystko, ale zlecenia maszyn, planowanie płodozma- płodozmianu, crop view, czyli satelity, masz obraz tego, jak twoje, tak, jak wygląda jakiś stan wegetacji.
Yy, też plantacje jakby, tak? Takiej. Mhm.
Możesz tam nawożenie zaplanować do rozsiewacza automatyczne, ciśnienia opon, próby glebowe, plan nawożenia, analiza składników, no jest naprawdę konkret. Czyli później jakieś mapy, moduły map, mapowe, tutaj też cała, e, całe gospodarstwo i tutaj właśnie też mogę sobie zaznaczyć wegetację.
Mhm. I to jest jakby na biomasie, tak? Oparte, w sensie no.
Tak, i to jest na biomasie i zobacz, tutaj mam pole e, takie czerwone, to są niezasiane, tu mam kukurydzę.
Mhm.
Tutaj mam moje kawałek moich warzyw, a tutaj nowo budowany dom.
Mhm. Mhm. A to
Także jest jakby wszystko widoczne.
też jest to tak, od razu widać.
E, tak. No i oczywiście moduły takie e, dodatkowo płatne. Z podstawowych funkcji takich e, ewidencji nie musisz tutaj nic dokupywać, jeżeli nie chcesz. No. Także wrócimy.
Opcja po prostu, reszta.
Wrócimy kiedyś, zobaczymy, czy sobie poradziłeś, ale mam nadzieję, że zaczniesz, bo to jest dobry czas od początku, od siewu zacząć.
<laughs> Tak, teraz tak, tak.
Ania, na środeczek proszę.
Czas pożegnać.
Czas, po, czas pożegnam.
Dziękujemy bardzo za gościnę. Miło było bardzo Was poznać. No i oczywiście zapraszamy do siebie. To nie tylko tak pod nagrania, tylko naprawdę. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Cześć.
Do zobaczenia, mamy nadzieję.
Cześć.
Tak.
To do zobaczenia.
E, czyli kolejne gospodarstwo, kolejna e, taka wizyta, gdzie no coś z tego rolnictwa precyzyjnego e, dołączyliśmy. Mam nadzieję, że to jakoś pójdzie w taką fajną stronę e, dobrej ewidencji.
I precyzyjnych znajomości.
Tak.
<laughs>
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.